Nie wyrzucaj skorupek jajek. Mają cenne właściwości, o których na pewno nie wiedziałeś. Zacznij je zbierać. Po ugotowaniu jajek lub przygotowaniu jajecznicy odłóż skorupki. Umyj je dokładnie, aby usunąć resztki białka i pozostaw do wyschnięcia. Przygotuj foliowy worek. Rozrzuć w nim skorupki i zacznij rozdrabniać je rękami na mniejsze kawałki. Następnie weź wysoki słoik i użyj jego dna do zgniatania skorupek. Przesuwaj dnem słoika po skorupkach, aż uzyskasz drobny proszek. Możesz też boczną ścianą słoika przesuwać go po skorupkach, aby jeszcze bardziej je rozdrobnić. Przesyp proszek do pojemniczka. Proszek ze skorupek jajek jest bogaty w wapń i inne minerały. Wapń jest niezbędny dla roślin, szczególnie dla pomidorów, aby zdrowo rosły i owocowały. Dlatego jedną łyżkę wsypuję do sadzonek pomidorów. Wykorzystaj skorupki jajek i zadbaj o swoje rośliny. Dzięki temu ograniczysz odpady i poprawisz jakość gleby w swoim ogrodzie. Twoje rośliny będą idealnie zaopiekowane przez cały sezon. Weź pustą plastikową butelkę. Przy pomocy lutownicy zrób mały otwór w zakrętce. Teraz ostrożnie odetnij dno butelki przy pomocy nożyka. Tak przygotowaną butelkę przyklej taśmą do wysokiego kija, aby stabilnie trzymała się w donicy. Następnie włóż ją do ziemi przy sadzonce lub kwiatach. Wlej wodę do środka butelki. Możesz również wlać odpowiedni nawóz. Dzięki tej metodzie stworzysz prosty, ale skuteczny system nawadniania. Woda będzie stopniowo wsiąkać w glebę. Rośliny będą miały stały dostęp do wilgoci, nawet w upalne dni, co sprawia, że nie będą zasychać. To świetny sposób na utrzymanie ich w doskonałej kondycji. Taki domowy nawadniacz to świetny sposób, by zadbać o rośliny, nawet gdy zapomnisz o regularnym podlewaniu lub gdy planujesz długą podróż poza domem. Wypróbuj ten trik, a twoje rośliny ci za to podziękują. Musisz to zrobić. Bez tego twoje sadzonki nie wyrosną. Przygotuj jedno większe naczynie i wlej do niego litr ciepłej wody, która przyspieszy uwalnianie substancji aktywnych. Następnie dodaj jedną łyżkę cynamonu. Cynamon to prawdziwy skarb dla roślin. Działa antygrzybiczo, zapobiega pleśni i chroni młode sadzonki przed chorobami. Dokładnie wymieszaj całość i odstaw na dwie godziny, aby cynamon uwolnił swoje dobroczynne właściwości. Po tym czasie przygotuj kolejne naczynie, sitko i gazę. Przecedź płyn przez gazę, aby pozbyć się większych cząstek cynamonu. Teraz przelej płyn za pomocą lejka do butelki z dozownikiem. Ten naturalny nawóz i środek ochronny to prawdziwy skarb w uprawie pomidorów i innych warzyw. Regularnie spryskuj nim swoje sadzonki, aby wzmocnić odporność, zapobiec chorobom i zapewnić zdrowy wzrost. Wypróbuj ten trik i zobacz różnicę. Twoje pomidory ci za to podziękują.
Robię to od trzydziestu lat i pomidory są zawsze ogromne i bez chorób. Pomidory to jedne z najpopularniejszych warzyw uprawianych w ogrodach i na balkonach. Sadzonki pomidorów wymagają odpowiedniej pielęgnacji, aby wyrosły na silne i zdrowe rośliny. Mają delikatne, ale mocne łodygi. Aby zapewnić odpowiednią pielęgnację, potrzebne Ci będzie jajko. Jajko to nie tylko składnik wielu potraw, ale także doskonały, naturalny nawóz. Do wykopanego dołku w ziemi wrzuć całe jajko i rozbij je za pomocą łopatki. To przyspieszy proces jego rozkładu i sprawi, że składniki odżywcze szybciej trafią do gleby. Teraz czas na sadzonkę pomidorów. Włóż ją do dołka, a następnie przysyp ziemią. Na koniec obficie podlej sadzonkę. Dzięki temu prostemu trikowi twoje pomidory będą rosły silne i odporne na choroby. Już po kilku tygodniach zobaczysz efekty. Spróbuj tej metody, a twoje plony będą zdecydowanie większe i smaczniejsze. Zastosuj to biorozwiązanie, a twoje sadzonki urosną jak szalone. Nawet najsłabsze sadzonki pomidorów odżyją. Na początek wybierz naczynie, w którym wygodnie wymieszasz wszystkie składniki. Dodaj siedem gramów suchych drożdży. Drożdże zawierają witaminy, minerały i aminokwasy, które stymulują wzrost roślin. Następnie dodaj jedną łyżkę cukru. Cukier w połączeniu z drożdżami działa jak katalizator. Wlej trochę ciepłej wody i dokładnie wymieszaj składniki. Woda aktywuje drożdże i przyspieszy ich działanie. Przygotuj pustą, plastikową butelkę. Wlej zawartość szklanki do butelki. Dodaj około pięćset mililitrów wody, aby rozcieńczyć roztwór. Dokładnie zakręć butelkę i wymieszaj, aby składniki dobrze się połączyły. Odstaw na około dwie godziny, aby drożdże rozłożyły cukier. Twój nawóz jest gotowy. Podlej nim sadzonki warzyw i owoców. Rośliny wchłoną cenne substancje odżywcze, co przyspieszy ich wzrost i sprawi, że będą bujne i zdrowe. Stosuj ten nawóz raz na tydzień, a zobaczysz niesamowite efekty. Pod koniec sezonu ogrodnicy zakładają foliowe worki na krzaki pomidorów. Ty też weź foliowy worek i nałóż go na grono pomidorów. Wystarczy zwykły woreczek z cienkiej folii. Załóż go na zielone pomidory i delikatnie zawiąż na gałązce. Zrób to samo z każdym kolejnym gronem niedojrzałych pomidorów. To prosty trik, który warto wypróbować pod koniec sezonu, gdy brakuje ciepła i słońca. Wystarczy nałożyć takie worki na pomidory i szczelnie zawiązać. Woreczki tworzą mikroklimat, który przyspiesza dojrzewanie, więc po kilku dniach pomidory szybciej nabiorą koloru. To skuteczny sposób, by uzyskać dojrzałe owoce przy krótszych dniach. Już mała ilość słońca sprawi, że pomidory w workach nabiorą koloru tak samo szybko jak te w tunelach foliowych. Na pewno dojrzeją jeszcze na krzaku. Możesz też włożyć do worka banana, który wydziela etylen, przyspieszając dojrzewanie. To najprostszy sposób, aby pod koniec sezonu pomidory się zaczerwieniły, zanim przyjdą przymrozki.
Jedna łyżka dla zdrowych pomidorów. Zastąpi milion innych nawozów. To wszechstronny produkt, który znalazł zastosowanie także w ogrodnictwie, szczególnie w uprawie pomidorów. Może być używany jako naturalny środek przeciwko chorobom grzybowym. Wystarczy rozpuścić jedną łyżeczkę w litrze wody lub dwie duże łyżki w pięciu litrach wody i spryskać tym roztworem liście pomidorów. Regularne stosowanie tego sprayu pomaga zapobiegać rozwojowi mączniaka i innych chorób grzybowych. Jest również skuteczny w zwalczaniu szkodników. Odstrasza owady i chroni pomidory przed ich atakami. Dodatkowo poprawia P H gleby, co sprzyja lepszemu wzrostowi roślin. Można także posypać niewielką ilość wokół podstawy roślin, aby poprawić jakość gleby i ograniczyć rozwój chwastów. Dzięki tym prostym trikom z sodą oczyszczoną, twoje pomidory będą zdrowsze i bardziej odporne na choroby oraz szkodniki. Użyj taśmy klejącej, a pomidory będą dłużej świeże. Taśma klejąca chroni go przed psuciem się. To miejsce po oderwaniu od łodygi jest bardziej narażone na wnikanie bakterii i wilgoci, co może przyspieszyć proces gnicia. Zaklejenie tego miejsca taśmą tworzy barierę, która ogranicza dostęp szkodliwych czynników, przedłużając świeżość pomidora. Posyp tym pomidora. Nabiera on zupełnie nowego zastosowania. Na samym początku weź jedną małą miskę, po czym wsyp do niej trzy łyżki mąki. Następnie dodaj dwie łyżki proszku do pieczenia. Kolejnym składnikiem jest jedna łyżka soli. Wszystkie składniki starannie wymieszaj, tak żeby idealnie się połączyły. Teraz przygotuj pomidora. Pokrój go na plasterki. Rozłóż plasterki równo na desce do krojenia. Teraz weź przygotowaną mieszankę. Posyp nią każdy kawałek pomidora. Ta mieszanka, która zawiera mąkę, sodę i cukier i dodatkowo znajduje się na plastrach pomidora, sprawia, że unikniesz nieprzyjemnych zapachów w pomieszczeniach, gdzie znajdzie się taki plaster. Dodatkowo odstrasza każde robactwo. Takie kawałki rozłóż w różnych miejscach w swoim domu. Najlepiej przy lodówce, ale idealnie sprawdzi się taki plaster przy kuchence, kwiatach lub przy odpływie w zlewie. Ta metoda działa szybko i jest w pełni naturalna.